Najważniejsze transmisje sportowe masz teraz na wyciągnięcie ręki. Pobierz darmową aplikację T V P Sport. Link znajdziesz w opisie.
Urodził się w Malborku, ale większość dorosłego i sportowego życia związał z Podkarpaciem. Kiedy zdobywał koronę króla strzelców mundialu, był dla większości Polaków bohaterem. Kiedy kończył kadencję szefa P Z P N, symbolem ciemnych czasów w polskiej piłce. Grzegorz Lato, postać niejednoznaczna, ugościł nas w mieście niezwykle sobie bliskim, w Przemyślu. Panie Grzegorzu, jak się dzisiaj żyje człowiekowi, którego spokojnie można nazwać legendą polskiej piłki? Więcej w pana życiu dzisiaj spokoju czy nerwów?
Panie redaktorze, na pewno spokoju, dużo spokoju przede wszystkim, bo dorośliśmy z żoną, że uciekliśmy z miasta na wieś, w przepiękne miejsce nad Sanem, za Krasiczynem. No i jak nam mamy ochotę, to jedziemy do miasta. A od czasu do czasu jedziemy do dzieci, odwiedzamy wnuki.
Jak na ten pana spokój wpłynęła ta zaczepka Roberta Lewandowskiego, który odniósł się do pana opinii na temat kariery Jakuba Błaszczykowskiego? Pojawiła się nuta złości?
Ja, ja, ja nie żadnej złości, panie redaktorze. Przede wszystkim jest, żeby wytłumaczyć wszystko, jest tak. To, że pożegnali yy, Kubę, że ma sto sześć meczy, jak najbardziej. Pogratulowałem, przyjdę do widzenia. Ale to, że niby ja powiedziałem, czy co wsadziłeś do gabloty, to jest wymysł dziennikarski.
Czyli burza w szklance wody?
Burza w szklance wody to jest raz, a z drugiej strony, no, mówmy uczciwie, panie redaktorze, no, sukcesy są takie, a nie inne. Obecne sukcesy naszej polskiej reprezentacji od lat są takie, a nie inne. Tyle chciałem powiedzieć, no.
No właśnie, patrzy pan na grę naszej reprezentacji, choćby w takim meczu z Albanią i co pan sobie myśli?
Ostrzegałem, mówiłem, że to nie są frajerzy, ta zespół albański, to jest raz. Tam mieli kłopoty i Niemcy, i Anglicy przecież. Musieli ciężko się napracować, żeby wygrać tam dwa jeden. Powiem panu, a, a no nie wiem, no. Myśmy przyjechali, a myślę, że burzę sam wywołał nie ja, tylko Robert Lewandowski swoim wywiadem, powiem uczciwie.
No właśnie, bo wiele osób twierdzi, że ten wywiad zamiast zdeeskalować te napięcia w kadrze, tylko je wzmógł.
No na pewno tak i to nie ja wywołałem burzę w szklance wody, a Lewandowski. Jeśli chodzi o, o, o premie meczowe, o, o zaangażowanie poszczególnych zawodników. On jako kapitan to sam powinien z chłopakami porozmawiać i dziwi mnie jedno, że on mówi, że jego drzwi są otwarte. Ale niech pan mi powie, Lewandowski zasłużony, czy któryś młody przyjdzie do niego, on powinien wyjść z inicjatywą do tych młodych, mówi. Nawet wziąć, mówi, chłopaki, chodźcie, idziemy na, na jedno piwko i pogadamy sobie. No, trochę tak z, z politowaniem odebrałem to, To jego, żeby starsi zawodnicy się nie wypowiadali na, na temat obecnej kadry. No. Wyniki mówią za siebie, panie redaktorze.
Michał Probierz, człowiek, który może być w stanie poukładać to w kadrze?
Na pewno tak, wie pan, ma wyniki w kadrze młodzieżowej do lat dwudziestu jeden. To mi przypomina to, jak to Kaziu Górski dochrapał się w stanowiska pierwszego trenera, też prowadził kadrę młodzieżową.
A biorąc pod uwagę te uwarunkowania, w jakich musiał poruszać się prezes Cezary Kulesza, pana zdaniem to był dobry wybór? Selekcjoner po pierwsze Polak, po drugie człowiek, który pracował z kadrą młodzieżową.
Panie redaktorze, ja rozmawiałem z prezesem przed wyborem trenera, z Czarkiem Kuleszą, bo znamy się nie od dzisiaj, nie? I ja powiedziałem mu moją opinię na początku, przed wyborem trenera. Mówię, że najlepiej abyś wybrał Polaka. Mówię, to jest moje zdanie. A co wy, co wy zrobicie, to już jest wasza sprawa.
Słowem Grzegorz Lato dzisiaj zadowolony z wyboru selekcjonera, jest nim Polak.
Jestem zadowolony, ale poczekajmy, zobaczymy. Dajmy mu szansę Polakowi, no. No jak się coś zmieni, wie pan, no to co, co ja będę mówił? Znowuż będę miał rację, no. <laughs>
<laughs> Co zrobić?
No co zrobić? No to tak mnie pytają dziennikarze, jak jeszcze był poprzedni trener, mówi, czy yy, znam sposoby, co by zrobić, żeby ta reprezentacja wygrała. Oczywiście, że wiadomo, co trzeba zrobić, powiem panu, no. Ale nie mnie płacą prawie dwieście tysięcy euro, nie? No. Jak facet to...
Taka wiedza kosztuje.
No właśnie, to niech myśli. Ma homo sapiens, ma podobno komórki szare, no. Do myślenia, tak? Czy nie, no. Ale tak jak powiedziałem, trzymam kciuki za chłopaki. No, no, no głupio by było, żebyśmy nie awansowali w, z takiej grupy na mistrzostwo, powiem panu, Europy.
Panie Grzegorzu, bardzo dziękuję.
Ja dziękuję i powiem panu, życzę naszym kibicom zadowolenia i naszym polskim reprezentantom, żeby siedli do stołu sami ze sobą, bez cudzych uszów, wie pan jak to się mówi, na ten porozmawiali między sobą, no i, no i sukcesu im życzę, żebyśmy jednak cieszyli się z awansu do Mistrzostw Europy, wie pan.
Tego sobie życzymy. Bardzo dziękuję.
Ja dziękuję też i do zobaczenia. Teraz idziemy na piwo.
Tak jest.
<laughs> Ale, ale jadę samochodem, <laughs> bez alkoholu.
Bezalkoholowe.